Monika Andrzejczak, dzień dobry. Do Polski na krótko wrócił upał. Jutro zostanie jeszcze we wschodniej Polsce, a od zachodu zmiany. Przed nami bardzo ciepła noc, co najbardziej odczujemy od Mazowsza po Podkarpacie. W wielu miejscach zachodniej połowy kraju pojawią się przelotne opady, a nawet burze z silnym wiatrem. Poza burzami bardzo mocne porywy da się odczuć także w górach. W Tatrach halny rozpędzi się nawet do 110 km na godzinę. Jutro będą się rozwijały deszczowo-burzowe chmury. Niektóre burze mogą być gwałtowne, z niebezpiecznym wiatrem, ulewami, a nawet z gradem. Przy czym najmniejsze prawdopodobieństwo tych groźnych zjawisk będzie na wschodzie Polski, gdzie najdłużej utrzyma się słoneczna i upalna pogoda, a od zachodu już zacznie się robić chłodniej. Poza burzami silniejszy wiatr poczujemy na południu aż po centrum kraju. Ciśnienie będzie się lekko wahać. Na warszawskich barometrach wczesnym popołudniem zobaczymy 992 hektopaskale. W sobotę w wielu regionach popada i zagrzmi, ale nie przez cały dzień. A w niedzielę sporadyczny deszcz albo burze możliwe tylko od Warmii przez Mazowsze po Podkarpacie. No i będzie ciepło, choć bez skwaru. W kolejnych dniach prawdopodobnie deszcz na zmianę ze słońcem, a na termometrach umiarkowane lato. <laughs> Do zobaczenia.